Radio Wrocław. Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Dariusz Wieczorkowski. Dzień dobry. W studiu Radia Wrocław dziś pan poseł Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej Michał Jaros.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry wszystkim Dolnoślązaczkom i Dolnoślązakom.
Czy jest pan usatysfakcjonowany wynikiem Koalicji Obywatelskiej we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku?
Panie redaktorze, byłbym usatysfakcjonowany, gdybyśmy zdecydowanie wygrali z PiS-em. Nie udało nam się wygrać z PiS-em, natomiast trzeba powiedzieć, że w tym okręgu wrocławskim, jakbyśmy porównywali wyniki Platformy i Nowoczesnej z roku 2015 i wynik Koalicji Obywatelskiej, a także porównywali wynik PiS-u, to PiS stracił tutaj procentowo około 2%, a myśmy zyskali 2%, więc
Czyli chce pan powiedzieć, że trochę wygraliście jednak?
no, jakbyśmy wygrali, to byśmy mieli te 12 tysięcy głosów więcej od PiS-u w tym okręgu, a mieliśmy mniej.
No właśnie.
Natomiast mogę powiedzieć, że zrobiliśmy niewielki progres. Oczywiście nikt nam nie dawał przed wyborami.
To wejdę w słowo. Jak pani Młyńczak albo pani Augustynowska teraz słucha tej rozmowy, no to myślę, że załamuje ręce.
No wiadomo, że wybory są takie, że ktoś wygrywa, a ktoś niestety przegrywa.
Załamują ręce.
Jest mi oczywiście smutno z tego tytułu, że ta nasza reprezentacja nie jest większa. Bardzo bym chciał i zabiegaliśmy o to wszyscy, kandydaci indywidualnie, sztaby i sztab ogólnopolski zabiegał o tym, żebyśmy mieli jak najwięcej kandydatek i kandydatów w Sejmie. No, nie zawsze się udaje. Są takie sytuacje, że się przegrywa. Ja też miałem takie sytuacje. Trzeba się szybko podnieść i iść dalej do przodu. Polityka i posłem się bywa, a politykiem się jest całe życie, a przede wszystkim człowiekiem.
A był pan zaskoczony wynikiem pana przewodniczącego Grzegorza Schetyny i jego przegranej z panią poseł Stachowiak-Różecką?
Panie redaktorze, no, lista nasza dolnośląska, ale przede wszystkim w okręgu wrocławskim była bardzo wyrównana. To świadczy o wynikach, które uzyskali kandydaci. Jeżeli pani poseł Augustynowska i pani poseł Młyńczak robią ponad 10 tysięcy głosów, ja chcę powiedzieć, że pani Młyńczak 4 lata temu miała połowę mniej głosów i mandat zdobyła, a teraz tego mandatu nie zdobyła. W związku z tym to świadczy o tym, że ta lista była bardzo wyrównana i kandydaci rzeczywiście te głosy zdobywali.
A pan Schetyna?
Ja przewidywałem, no pan Schetyna zrobił lepszy wynik niż pani Chybicka 4 lata temu, więc to też...
No ale przegrał u siebie.
Proszę?
Przegrał u siebie.
No jakbyśmy zerknęli, no to ja, panie redaktorze, miałem 30 tysięcy głosów, a drugi na liście, drugi z drugim wynikiem chyba nie miał 20 tysięcy pan Czarnecki, więc no różnica jest taka, że pani...
Czyli znowu jest trochę tak, że chce mi pan powiedzieć, że trochę jednak wygraliście.
Nie, no ja nie mówię, że trochę jednak wygraliśmy, panie redaktorze, znaczy my z Platformy się robi, dzisiaj wszyscy uważają, że winą za porażkę, że nie udało nam się pokonać PiSu jest winą wszyscy Platformę Obywatelską. A ja chcę powiedzieć jasno i wyraźnie. Platforma Obywatelska pod wodzą przewodniczącego Schetyny tworzyła koalicję europejską. W wielu miejscach oddawaliśmy też miejsca innym kandydatom i innym komitetom, innym partiom, bo wiedzieliśmy, że Że gra i cel jest inny niż tylko wygrać wybory dla jednej partii, co było trudne, bo żadna z nas, żadna z formacji politycznych nie była w stanie sama wygrać z PiS-em.
To bardzo szlachetnie brzmi.
Dlatego stworzyliśmy koalicję europejską i ta koalicja europejska była najbliżej zwycięstwa z PiS-em. No, w końcówce okazało się, że PiS bardziej zmobilizował w tych wyborach europejskich wyborców. Ta frekwencja była dwukrotnie wyższa od tej frekwencji sprzed 5 lat. Natomiast no, to nie myśmy rozbili koalicję europejską. Chcieliśmy kontynuować projekt Koalicji Europejskiej, szerokiej formuły opozycji. Nie zgadzałem się z wieloma politologami, którzy mówili, lepiej, żeby opozycja poszła rozdrobniona, bo wtedy będzie większa szansa na to, żeby pokonać PiS, żeby zdobyć więcej głosów. I ci politolodzy mylili się. Lepiej było iść wielką, szeroką koalicją, która byłaby w stanie, tak uważam i żałuję tego, że taka koalicja ostatecznie nie stanęła do rywalizacji z PiS-em.
Tak pan uważa?
Widać, że frekwencja była dużo wyższa. Panie redaktorze, 70% frekwencji we Wrocławiu, coś niesamowitego, z czego jestem dumny i za to serdecznie Państwu, wszystkim mieszkankom, mieszkańcom Wrocławia dziękuję.
Będzie pan nowym szefem wrocławskiej Platformy? Zastąpi Jarosława Dudę na tym stanowisku?
Jarosław Duda jest przewodniczącym Platformy Obywatelskiej we Wrocławiu na Dolnym Śląsku. Mówił o tym, że niezręcznie jest mu pełnić te dwie funkcje. Zostawał szefem wtedy, kiedy mnie w Platformie jeszcze nie było. I muszę powiedzieć, że zobowiązał się, że w odpowiednim czasie zdecyduje się na to, żeby przekazać przewodniczenie Platformie Obywatelskiej w ręce kogoś, kto oczywiście wygra, bo to na sam koniec trzeba wygrać wybory wewnętrzne.
To będą pana ręce?
Panie redaktorze, na razie nie rozmawialiśmy na ten temat z panem przewodniczącym Dudą. Rozmawiamy na temat tego, co jest ważne dla Dolnego Śląska, co jest ważne dla Platformy Obywatelskiej, bo my też trzeba sobie jasno powiedzieć, że my potrzebujemy też realizacji naszego programu wyborczego, z którym szliśmy do wyborów najpierw europejskich, a później do wyborów parlamentarnych. I to jest dla nas istotne, żebyśmy wokół tego się skupiali i żebyśmy też...
A trudno będzie realizować ten program, jeśli nie rządzicie.
No, oczywiście, że trudno, dlatego trzeba będzie też bardzo głośno pytać o te nasze postulaty. Postulaty, które są nie, powiedziałbym, wymyślone przez partyjnych analityków, ale przede wszystkim ludzie oczekiwali wyższych płac, ludzie oczekiwali skrócenia kolejek na SOR-ach, skrócenie kolejek do lekarzy specjalistów i czystego powietrza.
No i wybrali Prawo i Sprawiedliwość.
Dlatego my będziemy pytali o ważne sprawy dla Polaków i Polek.
Pan przewodniczący Grzegorz Schetyna powinien ustąpić ze stanowiska?
No, panie redaktorze, przede wszystkim wybory przewodniczącego partii nie są za 2 lata czy za rok, tylko za 3 czy 4 miesiące, czyli w styczniu.
A za chwilę kolejne wybory, tym razem prezydenckie.
Tak, ale przed nami, panie redaktorze, chcę powiedzieć o bardzo ważnych wyborach w Senacie. Mianowicie opozycja uzyskała większość, czy mamy 51 głosów w Senacie, w 100-osobowej izbie i trzeba zrobić wszystko, żeby marszałek Senatu, czyli dzisiaj myślę, że najważniejsza, najwyższa będzie to najwyższa rangą osoba w Polsce po stronie opozycji i trzeba zrobić wszystko, żeby tych wyborów przypilnować, żeby nie było powtórki z Sejmiku Śląskiego i pana Kałuży z Nowoczesnej, który przeszedł na drugą stronę mocy. Musimy zrobić wszystko, żeby marszałek...
Czyli tego ma jeszcze dopilnować pan Schetyna, jak rozumiem.
Oczywiście to jest, znaczy pan Schetyna i wszyscy oczywiście kandydaci, wszystkie senatorki i senatorzy.
To kto będzie kandydatem?
Jeśli chodzi o, jeszcze mamy wybory wewnętrzne w klubie, bo przecież jest nowy klub, nowi parlamentarzyści, więc najpierw wybory w klubie.
To kto będzie kandydatem?
Na szefa klubu?
Nie, kandydatem na marszałka Senatu.
Na marszałka Senatu? No, wie pani co, panie redaktorze, słyszałem o Sławomirze Rybickim. Poczekajmy, tu mamy kilka dni jeszcze. Myślę, że rozmowy trwają i zakończą się nazwiskiem, które będzie takim nazwiskiem, które połączy wszystkich kandydatów i, przepraszam, połączy wszystkich naszych senatorów i senatorki, mówię po stronie opozycyjnej. Pamiętajmy o tym, że to nie tylko Koalicja Obywatelska wskazywała kandydatów i nie tylko kandydaci Koalicji Obywatelskiej znaleźli się w Senacie. I tu właśnie chcę powiedzieć, panie redaktorze, ta formuła szerokiej opozycji, propozycji opozycyjnej udała się, dlatego że w wielu przypadkach poparliśmy kandydatów niezależnych, ich jest cztery, no pięciu, ale powiedzmy pani Staroń jest po stronie PiSu, ale czterech po stronie opozycji. Są senatorowie z SLD oraz z PSL-u. Czy udało się zbudować tą większość w Senacie? I dlatego uważam, że jakbyśmy poszli wielkim blokiem do Sejmu, to byśmy wygrali z PiS-em. Natomiast
No ale nie wygraliście. Kto mógłby zastąpić pana Schetynę, panie pośle?
pana Schetynę, no najpierw niech się okażą kandydaci, którzy chcą zostać kandydatem, którzy chcą zostać przewodniczącymi.
Pan Borys Budka albo pani Joanna Mucha na przykład.
Pan Borys Budka, z tego co się orientuję, ma zostać szefem klubu. Przynajmniej taką deklarację zgłosił. Myślę, że ma duże szanse na to, żeby tym szefem klubu zostać. Ja znam Borysa Budkę, współtworzyliśmy zespół Wolnego Rynku w Sejmie jeszcze dwie kadencje temu, później był ministrem sprawiedliwości. To jest dobry kandydat. Mam nadzieję, że połączy wszystkie posłanki i posłów, a także nasze panie senator i panów senatorów. A potem oczywiście mamy wybory przewodniczącego w styczniu. Będziemy wtedy decydować się wtedy, kiedy nam się objawią kandydaci. Po drodze jeszcze uważam, że mamy poważne wyzwanie, czyli wyłonić w naszym gronie, w gronie Platformy Obywatelskiej bądź formacji opozycyjnych, które będą chciały razem z nami takiego kandydata zaproponować, kandydata bądź kandydatkę na prezydenta Polski. Uważam, że to jeszcze przed wyborami przewodniczącego.
No i kto to może być? Kto to może być jednym zdaniem?
Wie pan co, panie redaktorze, kandydatów jest wielu, bo już słyszałem o kilku prezydentach miast. Słyszałem też na przykład, uważam, że bardzo sensownym kandydatem.
Taki pana idealny kandydat, jak z obrazka.
Wie pan co, no idealnych kandydatów nie ma, ale o wielu się mówi, ale na przykład pani Małgorzata Kidawa-Błońska, pani marszałek Sejmu, to jest osoba, którą znam, poznałem ją jeszcze lepiej we Wrocławiu. Uważam, że to jest dobry kandydat na prezydenta. Albo Donald Tusk oczywiście, to też.
Oczywiście. Czy pani wiceprezydent Wrocławia Renata Granowska może czuć się bezpiecznie na swoim stanowisku? Jesteście zadowoleni z jej pracy?
Panie redaktorze, akurat ja nie pełnię funkcji w zarządzie partii Platformy we Wrocławiu, a także
Ale przygląda się pan. Chciał być pan prezydentem Wrocławia.
<laughs> i podobno wiceprezydentem też.
Też.
Natomiast nie jestem ani wiceprezydentem, ani prezydentem. Przede wszystkim z współpracy muszą zadowoleni być po pierwsze pan prezydent Sutryk, po drugie muszą być zadowoleni radni Koalicji Obywatelskiej czy Platformy Obywatelskiej, no a także zarząd partii w mieście. No mi ciężko oczywiście oceniać, dlatego że ja nie interesuję się w takim sposób, takim ciągłym, codziennym życiu
Czy nie interesuje się pan pracą pani wiceprezydent dla Wrocławia?
pracą, znaczy obszarem edukacji. Ja, panie redaktorze, zajmuję się przede wszystkim finansami publicznymi. Ostatnio pod koniec kadencji pracowałem w Komisji Zdrowia. To są dla mnie obszary, które są dla mnie ważne. Panie redaktorze, jeżeli chce pan ze mną porozmawiać o zdrowiu, to ja powiem panu, że na przykład ja byłem osobą, która dla 250 tysięcy osób w ścisłym centrum Wrocławia wymusiła, ale też wychodziła w NFZ-cie nocną i świąteczną opiekę zdrowotną, która odciąża SOR. O tym mało się mówi, ale to są dla mnie ważne tematy i tym się zajmuję. I z tego proszę mnie rozliczyć. Natomiast jeśli chodzi o edukację, no to przepraszam, no nie we wszystkim człowiek jest specjalistą. Ciężko mi oceniać pracę pani prezydent Granowskiej. Ja życzę wszystkim ludziom Platformy Obywatelskiej wszystkiego dobrego i życzę im tego, żeby w tych trudnych czasach, szczególnie w edukacji jest trudno, bo przecież strajk nauczycieli, podwyżki dla nauczycieli, realizacja postulatów, które myśmy mieli w trakcie kampanii wyborczej, zgłaszali, jest bardzo trudne przy okazji, w sytuacji, kiedy rządzi PiS.
Jednym zdaniem, dlaczego uważacie, że funkcjonowanie samorządu terytorialnego w Polsce jest zagrożone?
Obawiamy się, że uważam, że pan prezes Kaczyński nie rozumie samorządu. Nigdy w samorządzie nie był, nie pełnił żadnej funkcji. I szczerze mówiąc, no uważamy, że dla pana prezesa lepiej byłoby, jakby wróciło to, co było, czyli naczelników w gminach mianowałby komitet Centralny albo Komitet Wojewódzki Partii, albo wojewoda. My się nie zgadzamy z tym. Uważamy, że dla samorządu powinno być więcej przestrzeni do aktywności, do działania. Samorząd powinien zyskiwać nowe kompetencje, a wiemy o tym, że niektóre aktywności samorządu były ograniczane poprzez przesuwanie kompetencji centralnie. Uważam, że Polskę trzeba decentralizować. Polskę trzeba decentralizować, jeśli chodzi o decyzje, które podejmują samorządowcy, bo samorząd to jest samo rządzenie. Rządzenie przez ludzi, którzy znają dużo lepiej sprawy Wrocławia, Miękini czy wielu innych gmin niż władze centralne.
Ocenił poseł Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej pan Michał Jaros. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego.
Dobrego weekendu, pytał Dariusz Wieczorkowski.